Moje drogie dzieci, dzieci i młodzież z Ogniska Tęcza. Dzisiaj rozpoczęły się ferie w województwie mazowieckim, a żeby dobrze rozpocząć ferie, to najważniejsza jest kwestia czego? Bezpieczeństwa. A jak mówimy o bezpieczeństwie, to zaprosiliśmy gości, którzy nam opowiedzą, co należy robić, a czego nie, żeby ferie były jak najbardziej bezpieczne i żebyśmy mogli bezpiecznie później wrócić do szkoły.
Posłuchajcie, może ferie tak no nie są za bardzo ciekawe, bo śniegu nie ma, ale wiadomo, że ferie to też jest bezpieczeństwo i trzeba, mimo że nie ma śniegu, też trzeba co robić? Czuć się bezpiecznie i robić wszystko, żeby być bezpiecznym.
Moją ulubioną wycieczką w warsztatach to była Mandoria.
Najbardziej mi się podobały miłe panie i wszystkie wycieczki.
No to podobały mi się wszystkie wycieczki, bo spędzamy zawsze ferie razem, nie tylko ferie. Bardzo było fajnie, sympatycznie i się nie mogę doczekać następnych ferii.
Najbardziej mi się podobały wszystkie wycieczki, ale najbardziej z tych wycieczek podobało mi się, jak jechaliśmy do kina i potem oglądaliśmy Królewskiego, a w tym, że oglądaliśmy Królewskiego, też mi się podobało, że mogliśmy robić własne budowle.
Najbardziej podobały mi się wycieczki, a najbardziej mi się podobała wycieczka do Mandorii, ponieważ były tam bardzo fajne rzeczy, których jeszcze nie próbowałam, nawet jak byłam w wesołych miasteczkach, ale widziałam coś podobnego.
Najbardziej mi się podobały wycieczki. Najbardziej mi się podobała Mandoria, bo dużo zabaw.